Za nocą. Nasze życie upływa pod bezkresnym niebem. Marzymy o rzeczach wielkich, ale życzymy sobie rzeczy prostych. Myślami wybiegamy do przodu, ale jesteśmy świadomi, że życie toczy się tu i teraz. Spoglądamy w niebo z dobrego miejsca na ziemi.
Halo, halo, tu e-szkoła. <laughs> Zaczynamy lekcję języka polskiego. Poprowadzi ją pani Karolina Szostak-Lubomska. Startujemy.
Dzień dobry. Bardzo miło mi Was powitać. Nazywam się Karolina Szostak-Lubomska, jestem nauczycielem w Szkole Podstawowej nr 35 w Toruniu i zapowiada się, że będziemy się spotykać, słuchajcie, żeby zgłębiać tajniki języka polskiego. Może przedstawię na początek, jaka jest w ogóle moja koncepcja. Słuchajcie, jedna godzina będzie poświęcona na kwestie takie gramatyczne, językowe, natomiast druga godzina na kwestie literackie, związane z literaturą. Już tutaj za mną widzicie, tak, co dzisiaj będziemy robić, o czym będziemy mówić. Słuchajcie, dzisiaj części zdania, ale te główne części zdania, podmiot i orzeczenie. Słuchajcie, nie ukrywam, że analizowałam dość szczegółowo, konsultowałam kwestie tutaj, co wy tak naprawdę powinniście wiedzieć, co powinniście umieć zrobić, tak, jeśli chodzi o części zdania. Moi drodzy, taki fragment może Was to nie do końca interesuje, ale spójrzcie tylko. Tak, to jest taki wyciąg z podstawy programowej języka polskiego. I moi drodzy, Wy musicie umieć nazwać część zdania i rozpoznać tę część zdania w wypowiedzeniu jakimś. Czy to jest podmiot, czy orzeczenie. Pozostałymi częściami zdania zajmiemy się na kolejnych zajęciach. Moi drodzy, zaczynamy od podmiotu. Co to takiego jest podmiot w zdaniu? Wiemy, że jest jakąś częścią zdania. Słuchajcie, na razie tak sobie symbolicznie. Podmiot będzie o, taką Uśmiechniętą mamą. Tak? To jest nasz podmiot. I słuchajcie, podmiot na co wskazuje? Wskazuje zawsze na wykonawcę czynności, tego, co ktoś robi, tak? Albo na obiekt, który podlega jakiemuś takiemu procesowi, który jest wyrażony orzeczeniem. Przykłady, proszę bardzo. Zobaczcie, podmiot w zdaniu może być wyrażony rzeczownikiem. Macie tutaj taki przykład. Woda jest zimna. Woda to rzeczownik, tak? O wodzie jest mowa w tym zdaniu. Przymiotnikiem. Mądry będzie władcą. Ktoś może mieć na przykład taką ksywkę, tak? Mądry. I mądry będzie władcą. Proszę bardzo, co tutaj jest podmiotem? Podmiot jest wyrażony przymiotnikiem. Liczebnikiem również. Wkrótce wybije dziewiąta. Dziewiąta, tak? To o dziewiątej jest mowa. Zaimkiem. Na przykład ona śpiewa piosenki. Zaimek ona. Bywa, że i bezokolicznikiem. Na przykład to nie są aż takie częste konstrukcje, ale proszę bardzo, czytać jest przyjemnie. Czy to wszystkie wyczerpałam części mowy, które mogą występować w funkcji podmiotu? No nie. Ale myślę, że takie szczegóły, takie bardziej ciekawostki, to już usłyszycie bezpośrednio od swoich polonistów i pań polonistek. Przechodzimy, słuchajcie, dalej. Podmioty. Tak? Na wcześniejszym slajdzie mieliśmy informację o tym, jakimi częściami mowy mogą być wyrażone podmioty. Tak? A teraz spójrzmy. Zobaczcie. Podmiot może być wyrażony rzeczownikiem lub zaimkiem w mianowniku. Owszem, macie tutaj nazwę, że jest to podmiot gramatyczny, ale słuchajcie, zdradzę Wam, że nie musicie posługiwać się taką terminologią, ale musicie umieć powiedzieć, że proszę bardzo, w zdaniu wesoła Krysia idzie do sklepu, tak? Krysia jest podmiotem i ten podmiot jest wyrażony rzeczownikiem w mianowniku. Albo przykład z drugiego zdania, ona kupi chleb. Proszę bardzo, ona to podmiot, a podmiot jest wyrażony zaimkiem w mianowniku.
Życie byłoby proste, gdyby podmioty zawsze były wyrażone po prostu w mianowniku. I słuchajcie, i właśnie chodzi o to, żeby zachować pewną taką czujność językową, tak? Również nie posługując się terminem logicznym. Słuchajcie, czasami zdania są tak skonstruowane, że ten podmiot ukrywa się pod innym przypadkiem, w dopełniaczu. Ja tutaj Wam zaznaczyłam, tak, czasowniki, z którymi bardzo często właśnie tworzy ten związek główny. To jest typu zabraknąć, ubywa, przybywa. Na przykład zabrakło kogo czego? Pieniędzy, tak? Zobaczcie, o tym mowa jest w tym zdaniu. Dlatego w tym momencie rzeczownik wyrażony w dopełniaczu jest podmiotem. Domyślny. Słuchajcie, czasami są takie zdania, że mogłoby się wydawać, że przecież nie ma podmiotu, ale to nie tak. Spójrzcie teraz na tę konstrukcję. Zrobiłam zakupy. Zrobiłam. No to teraz się zastanawiam. Zobaczcie, czasownik, forma tutaj czasownika podpowiada mi, kto wykonał tę czynność. Tak? Zrobiłam ja. Zatem, zobaczcie, mimo że podmiot w zdaniu nie jest zapisany, ja specjalnie tutaj wzięłam w nawias, tak, tę sugestię podmiotu, bo zdanie brzmi zrobiłam zakupy. I trzeba zauważyć, że tutaj forma czasownika pokazuje nam, kto jest wykonawcą czynności. My na podstawie czasownika domyślamy się, kto wykonał tę czynność. I słuchajcie, szeregowy. Trzeba pamiętać, że czasami podmiot nie jest wyrażony tylko jednym wyrazem, tak? Że to mogą być, to może być ileś wyrazów. Tutaj mam Krysia i Jola śpiewają piosenkę o Geralcie. Tak? Dobrze. To podmiot, czyli wykonawca czynności. I słuchajcie, nasze zdanie, tak, żeby było wesołe, no to teraz mamy w spodenkach i w okularach Pana od orzeczenia, tak? Zobaczcie, mamy już tutaj taką rodzinkę, tak? Jest mama, jest tata, jest pani podmiot i jest pan orzeczenie. Oni tworzą razem związek. I moi drodzy, orzeczenie. Czym takim będzie orzeczenie? Orzeczenie zawsze wskazuje na czynność. Zatem oczywistym jest, że orzeczenie będzie wyrażone czasownikiem, czyli częścią mowy, która odpowiada na pytania, co robi, co się z nim dzieje. Tak? Proszę, mama idzie do sklepu, idzie, co robi, idzie. Przypominam, że orzeczenia zawsze podkreślamy dwiema liniami. Jan zostanie w domu, tak? Ja wiem, o tu jedna jest, ale to przypadkiem. Powinny być dwie, to proszę sobie to poprawić. Wkrótce wybije, co zrobi? Wybije dziewiąta. Zobaczcie, za każdym razem, tak, czasownik pełni tę rolę orzeczenia. Orzeczenie to może być czasownik w formie osobowej, tak? Kiedy możemy wskazać, że ja śpię, ty śpisz, my śpimy, ale też w formie nieosobowej, kiedy nie do końca w tym momencie określimy, kto coś wykonał. No z jakichś względu nie chcemy określić, tak? Czyli na przykład pójdziecie do mamy i powiecie, mamo, zbito szklankę. No to zbito szklankę, no to jakiś nieokreślony ktoś, tak? Zbito. Proszę, wesoła Krysia szybko pobiegła do szkoły. Co zrobiła? Pobiegła, tak? Krysia. W szkole wyłączono gaz. Ta zastosowana konstrukcja z końcówką no. Remek wykupi wszystkie batony. Co zrobi? Wykupi. Moi drodzy, tylko mówię, no życie byłoby takie proste i wszystko byłoby oczywiste, proszę bardzo, zawsze kiedy jest czasownik, to jest orzeczenie. Ale musimy się przyjrzeć jeszcze takiej jednej konstrukcji orzeczenia, tak? Nazwa funkcjonująca to orzeczenie imienne. Wy niekoniecznie musicie się posługiwać w pełni tą nazwą, tak? Ale musicie umieć znaleźć takie orzeczenie nawet bez nazywania. Ja bym tutaj zwróciła uwagę, słuchajcie, szczególnie na tak zwane łączniki. To są trzy czasowniki. Być, zostać, stać się.
Tak? Dlaczego te trzy czasowniki? Dlatego, że zawsze powinna Wam się zapalić lampka, tak? Taka żaróweczka, ilekroć w zdaniu pojawi się któryś z tych wyrazów, oczywiście odmieniony, tak? W formie osobowej. Bo zobaczcie, ten typ orzeczenia, o którym mówię, składa się właśnie z tej części być, zostać, stać się, plus jakaś inna część mowy. Ja tutaj wypisałam, co może być tą inną częścią mowy. To może być rzeczownik w narzędniku, przymiotnik, liczebnik, wyrażenie przyimkowe, przysłówek. I wierzcie mi, nie wyczerpałam wszystkich części mowy jeszcze. Zobaczcie, przykład. Krysia zostanie lekarzem. Chyba już można zauważyć, że bardzo lubię Krysię samą w sobie. Zaczynamy od poszukiwania orzeczenia, słuchajcie. Tak najprościej, tak, bo orzeczenie będzie wskazywało nam na podmiot. Szukamy orzeczenia, czyli no, czasownika, prawda? Proszę bardzo, mamy zostanie, ale od razu to jak pomysłowy Dobromir, lampka, proszę bardzo, tu jest ten wyraz klucz, tak? Bo mamy być, zostać, stać się. Jest zostać, aha, coś się może zadziać dalej. Szukamy uzupełnienia. Zobaczcie, lekarzem. Widzicie, że orzeczenie tutaj jest, orzeczeniem są dwa wyrazy. Forma osobowa czasownika i w tym przypadku rzeczownik w narzędniku. Słuchajcie, robicie tak za każdym razem, ilekroć pojawi się któryś z tych wyrazów. Nie? I zobaczcie, mamy to orzeczenie, tak? Tutaj nam się pojawił ten związek główny, tak? Mamy zostanie lekarzem. No to pytanie, kto? I zobaczcie, orzeczenie wskaże już nam podmiot, tak? No Krysia. Przykłady. Podam wam przykłady w zdaniach, tak, jak może być wyrażane orzeczenie właśnie w tej takiej rozbudowanej formie. Proszę bardzo. Jan stał się popularny. Aha, proszę bardzo, lampka nam się zapala, przecież mamy wyraz stać się. To musi coś znaczyć. Szukamy, proszę bardzo. Przymiotnik obok. Zatem orzeczenie jest tu wyrażone czasownikiem w formie osobowej i przymiotnikiem w mianowniku. Słuchajcie, można pomyśleć, po co aż tak to opisywać? Jeśli Wiecie, będziecie chcieli zapamiętać, że to się po prostu nazywa orzeczenie imienne. Myślę, że wtedy taki opis też skrócony można stosować. Zostanę perkusistą. Tak? Proszę bardzo. Znowu lampeczka. Czy to jest odmieniony któryś z tych wyrazów? No oczywiście zostać, tak? Mamy pierwszą osobę liczby pojedynczej. Zostanę, tak? Czyli orzeczenie wyrażone czasownikiem w formie osobowej i rzeczownik, tak? Bo kiedy mam któryś z tych wyrazów, ja szukam pary, tak? Szukam, szukam, no coś mnie musi przyciągnąć do drugiego wyrazu. Proszę bardzo, była trzecia na mecie. Tym razem przykład z zastosowaniem liczebnika. Ta gitara jest z drewna. To samo orzeczenie wyrażone czasownikiem w formie osobowej, bo mamy jest. No przypominam, jest to jest odmiana czasownika być, tak? Zatem słuchajcie, żeby nie, no zdania nie konstruujemy na zasadzie ta gitara być z drewna. Także wiadomo, że czasownik być będzie tutaj odmieniony, tak? Czyli mamy tak, czasownik w formie osobowej i wyrażenie przyimkowe. Razem tworzą nam orzeczenie. Na widowni było tłoczno. Znowu odmiana czasownika być. I zobaczcie, to jest obojętne, czy to będzie czas teraźniejszy, przeszły, przyszły, która osoba, to liczba nie ma znaczenia. Ważne, że się pojawia, a wy wtedy szukacie uzupełnienia. Słuchajcie, proponuję takie ćwiczonka. Będę was prosiła, oczywiście będziecie mieć tę chwilę na zastanowienie się, tak? Jak to będzie wyglądało? Tu napisałam polecenie, podkreśl podmiot jedną linią, a orzeczenie dwiema. Zawsze tak robimy. Podmiot jest jedną linią, orzeczenie dwiema. Podaj sposób wyrażenia podmiotu i orzeczenia. I tutaj wzięłam przykład. Zobaczcie, Krysia teraz biegnie do lasu tym razem. I tak, w pierwszej kolejności szukamy, zaczynamy od orzeczenia, czyli szukamy tego czasownika, potem wskazujemy podmiot, tak? Podkreślamy sobie orzeczenie dwiema liniami, podmiot jedną. W drugi nasz etap to podajemy sposób, w jaki wyrażone zostały te części zdania. I proszę bardzo, podmiot, tak, wyrażony rzeczownikiem w mianowniku. Biegnie, orzeczenie wyrażone osobową formą czasownika. To słuchajcie, jesteście gotowi?
Jeśli nie zdążycie, słuchajcie, zapisać, zawsze można wrócić do nagrania, odtworzyć, zatrzymać film, przepisać zdanie, także na spokojnie, nikt się nie denerwuje. Teraz w sumie ważniejsze byłoby, żebyście sobie głośno odpowiadali, tak? Zjedliśmy pyszną zupę. No to sobie myślimy, szukamy, zaczynamy od orzeczenia, czyli jakaś forma czasownika, tak? Czy mamy? Brawo, fala, tak? Oczywiście, że mamy. Zjedliśmy, tak? Zjedliśmy, podkreślamy dwiema liniami. Co zrobiliśmy? Zjedliśmy. Podmiot. Czy jest tutaj podmiot? Moi drodzy, szukacie? No tak.
Zupa?
Absolutnie nie.
O.
Nie słuchamy głosu zza kadru, słuchajcie. Zjedliśmy. Na co wskazuje czasownik, tak? Że kto zjadł? My. My jesteśmy wykonawcą czynności, tak? Zatem zobaczcie, to jest ten podmiot, którego się domyślamy, bo on nie został zapisany w zdaniu. Natomiast orzeczenie jest po prostu wyrażone osobową formą czasownika.
Należy mi się jedynka.
Nie, ja jestem tutaj wyrozumiała, ale tutaj na poprawę liczę. Dobra, mamy kolejne zdanie. Proszę tak. Piątoklasiści są ciekawi świata. No domyślacie się, że nie będzie tak prosto, tak? Ja tutaj specjalnie zasugeruję, gdzie można szukać jakichś tutaj rozwiązań, bo przyglądamy się zdaniu. Szukamy czasownika. Aha, pewnie już widzicie. Ale widzicie też, że ten czasownik jest wśród tych zapisanych na tablicy. To ten, który musi otworzyć naszą czujność. A mamy? No tak, pojawia się są, czyli odmiana czasownika być, to znaczy, że szukamy uzupełnienia i bardzo dobrze. Są ciekawi, tak? Są ciekawi to jest orzeczenie, tak? Dlatego, że pojawił się ten wyraz, tak? Zwany łącznikiem i my szukamy tego uzupełnienia. Są ciekawi, no kto? No oczywiście, że piątoklasiści. Gdybyśmy mieli się teraz zastanowić, piątoklasiści, specjalnie dałam też taki wyraz, żeby nie zdradzać, co to za część mowy. Jestem ciekawa, czy tutaj daliście się podejść.
No dobrze, puszczam slajd. Podmiot wyrażony rzeczownikiem, żeby nie było, że to jest liczebnik, moi drodzy. Podmiot wyrażony rzeczownikiem w mianowniku. Natomiast, proszę bardzo, orzeczenie. Mamy i osobową formę czasownika, i przymiotnik w mianowniku. W tym momencie tak zapisujemy. Jeśli ktoś z Was zapamiętał, że taka forma nazywa się orzeczeniem imiennym, śmiało też pewnie możecie to napisać. Dalej. Janek i Basia będą artystami. Tak? Wieszczymy tutaj świetlaną przyszłość Jankowi i Basi. Przyjrzyjcie się temu zdaniu, ja już nie wiem, żeby nie zasłaniać. Tak? Janek i Basia będą artystami. No myślę, że od razu już wiecie, tak, że trzeba, pojawia się słowo klucz, pojawia się słowo, tak, które wzmaga naszą czujność. Będą, tak, szukamy uzupełnienia. Czy już wiecie, co jest tutaj orzeczeniem?
Janek i Basia.
O, orzeczeniem!
Ach, przepraszam.
Czynność!
Przepraszam, na chwilkę musimy przerwać, mamy problemy te techniczne, <laughs> ale nie spowodowane moimi błędami. Poczekajcie chwilkę, musimy podpiąć pani nauczycielce mikrofon.
Może przepniemy tamten, ty. Czekaj, ja przyniosę tamten.
Spróbujmy coś powiedzieć.
Będziemy artystami?
Tak jest, wracamy do Was, przepraszamy Was za tę przerwę.
Dobrze, czyli dobrze słychać? Czyli kontynuuję. Będą artystami, tak? Znaleźliśmy to słowo być. Mamy uzupełnienia. Kto? Janek i Basia. Czyli tak, Janek i Basia jako podmiot jedną linią, tak? Będą artystami jako orzeczenie podkreślone dwiema liniami. Jak możemy opisać, tak, to zdanie? Podmiot. Podmiot szeregowy, bo składa się z dwóch wyrazów, tak? Z więcej tutaj niż jednego wyrazu. Natomiast orzeczenie jest wyrażone po pierwsze osobową formą czasownika, w tym przypadku być, i rzeczownikiem w narzędniku, tak? Z kim, z czym, z artystami. Moi drodzy, zapiszcie sobie, ja tylko tutaj puszczę zdania na slajdzie. Najwyżej sobie odtworzycie z uzupełnieniem. Jeszcze jedno tylko zdanie będzie. Wczoraj głośno śpiewała.
I chyba to wszystko. Dobrze, dziękuję Wam bardzo, bo tutaj czas ponaglił. W razie czego wróćcie do nagrania, słuchajcie, i jeszcze prześledźcie właśnie ten tok wskazywania podmiotu i orzeczenia.
I znowu nam wyłączył się mikrofon, będziemy musieli go sprawdzić podczas przerwy. Dziękujemy Wam za pozdrowienia i pytania, które do nas wysłaliście. Odpowiemy na nie na następnej lekcji, a ja obiecuję, że już się nie będę mylił. Cześć.